Bardzo. Brawo, brawo! Można klaskać, można krzyczeć, można.
Życzę serdecznie wszystkim młodym czytelnikom, by z każdym przeczytanym centymetrem rosły wasze umysły, wasze serca i wasza wyobraźnia. Czytajcie na zdrowie! Za rogiem, gdzie stoi obora, plotkują dwie krowy o byku, że gruby się zrobił jak prosie i śmieją się zeń też w kurniku. W prosiaczku narasta gniew szczery, bo sam ma figurę wzorową. Pilnuje i diety, i ćwiczeń, lecz nie chce się kłócić wciąż z krową. Widzicie, ile słów nawiązujących do prosiaczka lub do świniaczka, które są takie niemiłe i niesprawiedliwe? Strasznie dużo. Ze smutkiem opuścił swój ryjek, nogami powłóczy markotnie. Dlaczego aż tyle powiedzeń o świnkach tak świadczy okropnie? Tak idąc, rozmyślał wciąż Rico, o świecie zapomniał wnet całym, aż kociej rodziny hałasy z zadumy go nagle wyrwały. To mama kocica się złości i karci niesforne kocięta. Futerka ich brudne okropnie, bo jedzą jak zwykłe prosięta. Znów poczuł się Rico dotknięty, wszak wzorem był manier przy stole. Świnkom ubliżać, pomyślał, już dłużej tu nie pozwolę.